Dzień dobry, tu Kura w podróży, witam Was serdecznie z plaży, z kempingu Galeb. Tutaj jest zupełnie inny rodzaj plaży. Plaża jest bardziej taka piaszczysto-żwirkowa. Woda według mnie jest dużo cieplejsza, jest przyjemnie, można iść, iść, iść i ciągle, ciągle gdzieś tam mamy tą wodę, nie wiem, do kolan, do ud. No i co? Popatrzcie sami, jak to pięknie. Zaraz Wam pokażę. Pomimo tego, iż właściwie jest jeszcze jakiś tam sezon, bo to wrzesień, ale jednak ciągle ludzie są. Plaża nie jest wcale jakoś tak bardzo zapchana ludźmi, jest bardzo przyjemnie. Nie jest tłoczno. Jest świetnie. Pokażę Wam, co tutaj robiliśmy. Pokażę troszeczkę miasta Omiš, część starego miasta. Popatrzcie, jak jest pięknie. Zachwycam się i powiem Wam, że tutaj bardziej podoba mi się na tym kempingu niż na wyspie Krk. Jest zdecydowanie lepiej, zdecydowanie przyjemniej. Darek macha Wam nóżką. Nie wiem, na powitanie chyba. Tak, kochanie? Na powitanie. <laughs>
Czy nie ma jakiejś czarnej plagi, bo tylko ja Zastanawiałem się, czy nie ma jakiejś czarnej flagi, bo tylko ja w morzu.
Jeszcze raz, że co?
No zobacz.
No, pusto jest.
No, nikogo nie ma.
Wiem, ja właśnie to w filmiku ujęłam, że jest bardzo mało ludzi na plaży.
I zacząłem się rozglądać, czy nie ma czarnej flagi gdzieś pół życia.
Nie, nie, ale fajnie właśnie, że jest tak przyjemnie.
Mówię, to gdzieś nie ten.
Otwierasz oczy i takie piękne widoki. Jesteśmy na kempingu, gdzie mamy lodówkę. No wkładaj, wkładaj. O, każdy, no można wynająć sobie taką szufladę. Ile płaciliśmy? Za...
2 euro i 10 centów za dzień.
No właśnie, 2 euro 10 centów za dzień.
10.
Kluczyk, każdy ma swoją szufladę i jest git. Tutaj zmywalnia do garów jest. Po południu zrobiliśmy mały rekonesans miasteczka Omiš. Mamy zamiar jutro pójść na zamek, który tam w dali widzicie. Zaraz Wam go troszeczkę przybliżę. O właśnie. Ale o tym w następnym odcinku. Dzisiaj tylko taki krótki spacer na szybko.
Poezja.
Mogę nic więcej tutaj nie jeść, tylko codziennie na obiad kalmaru przychodzić.
Dziękuję.
Rewelacja. To jest kwadracik.
Dobra, to się nagrywa.
Teraz się nie nagrywa. No nie. A, to ja wtedy wyłączyłem, a teraz jest włączony. No Ania, no to nie moja wina, że każesz mi coś robić, mówisz kółeczko naciśnij. A to jest kwadracik. Więc nie mogę nacisnąć kółeczka. No dobra.
No i co, kochani, jeszcze chwila spacerku i wracamy na kemping. Wieczór spędziliśmy miło, romantycznie. Zapraszam do subskrypcji kanału Kura w podróży. Do jutra.